Cześć, witam Was w kolejnym filmie na kanale Bricks and Figs Education. Jesteśmy w trakcie przygody z budowaniem działającego samochodu, dlatego w dzisiejszym odcinku dowiecie się, jak działa mechanizm różnicowy. Tak jak powiedziałem we wstępie, jesteśmy w trakcie serii, w której budujemy działający model samochodu z klocków lego. W poprzednich odcinkach zbudowaliśmy już sprzęgło oraz skrzynię biegów, więc jeśli jeszcze tego nie widzieliście, to gorąco zachęcam do nadrobienia tych zaległości. Ale te wszystkie mechanizmy służą nam do tego, żeby napędzić nasz samochód. I dzisiaj nam się to nie przyda, więc odkładam je na bok. Dzisiaj przejdziemy do bardzo ważnych elementów naszego samochodu, ponieważ po raz pierwszy w naszych filmach pojawią się koła. Koła, na których nasz samochód przecież się porusza. I te koła, wydawałoby się, że takie proste urządzenia, że wystarczy, że koła się kręcą do przodu i auto jedzie. No niby tak, ale jest w tym dużo innych zawiłości. Ponieważ dzisiaj będziemy chcieli zbudować mechanizm, dzięki któremu będziemy mogli skręcać. Tak naprawdę najważniejszy mechanizm, dzięki któremu samochody potrafią skręcać. I nie mam tu na myśli kierownicy, chociaż bez niej też byłoby ciężko skręcić. Dzisiaj zbudujemy mechanizm różnicowy, inaczej zwany dyferencjałem. Pod tymi dwoma nazwami będzie występował ten mechanizm, ale jest to jedno i to samo. Ale o co w tym wszystkim chodzi? Jak sama nazwa wskazuje, mechanizm różnicowy. Jego zadaniem jest różnicowanie prędkości, z którą nasze koła obracają się na jednej osi. Nasze koła nie mogą zawsze kręcić się dokładnie z tą samą prędkością. Gdyby tak się działo, nie moglibyśmy po prostu skręcić. Dlatego potrzebny jest mechanizm, który pozwoli naszym kołom poruszać się z różnymi prędkościami. Jedno może kręcić się szybciej, a drugie wolniej. Właśnie taki ruch potrzebny jest do tego, żeby wykonać zakręt. A żeby taki ruch był możliwy, musimy mieć dyferencjał. A żeby ten dyferencjał zrobić i wszystko Wam to pokazać, potrzebujemy odpowiedni model z klocków lego. A żeby zrobić model z klocków lego, potrzebujemy klocki. A skąd wezmę klocki? To Wy już dobrze wiecie. Standardowo, moi drodzy, widzimy się przed naszą ścianką z klockami w Muzeum Bricks and Figs w Krakowie na ulicy Dąbrowskiego dwadzieścia. Ścianka jest dostępna dla każdego z Was, więc jeśli też potrzebujecie jakichś klocków do swoich własnych konstrukcji, to znajdziecie je właśnie tutaj. Ja zamierzam z niej skorzystać i wybrać elementy, które będą potrzebne mi w budowie mechanizmu różnicowego, więc zabieram się za poszukiwania. No i moi drodzy, jesteśmy już z powrotem. Dzisiaj znowu będziecie przez większość czasu oglądali moje dłonie, ale to dlatego, że chcę, żebyśmy się skupili na tym, co dzisiaj będę konstruował. Mamy kilka elementów. To jeszcze nie są elementy, z których zbudujemy nasz mechanizm różnicowy, ale najpierw pokażę Wam, co być może mogłoby Wam wpaść do głowy jako zbudowanie właśnie takiego napędu dla kół w samochodzie i dlaczego nie mogłoby to poprawnie działać. Na początek polecam Wam zrobić sobie mały eksperyment. Weźcie jeden taki zwykły element, to jest techniczny aksyl.
I na to załóżcie dwa koła. One są ze sobą połączone na sztywno, to znaczy kręcą się zawsze dokładnie tak samo. Nie jesteśmy w stanie trzymać jednego koła, kręcić drugim. No nie. Są połączone tym jednym elementem, więc logiczne jest, że muszą się kręcić. I spróbujcie sobie, mając już coś takiego zbudowane z własnych klocków, zrobić taki eksperyment, że przekręcić to w miejscu, położyć te dwa koła na biurku albo na ziemi i jakoś je przekręcić. Czy to jest łatwe? No nie jest. Ja, moi drodzy, muszę włożyć dużo siły, jeśli chcę przekręcić tymi kołami. I rzeczywiście jestem w stanie je przekręcać, ale to nie dlatego, że one się kręcą. Zobaczcie, koła stoją w miejscu. Ja po prostu wkładam tak dużo siły, że trę nimi po biurku. Po prostu współczynnik tarcia moich opon nie jest na tyle duży, co moja siła, dlatego jestem w stanie to przekręcić, ale no tak nie działa skręcanie. Dlatego to jest tylko krótki eksperyment, który możecie zrobić sami i zobaczyć, jak ciężko jest takie koła przesunąć, a to dlatego, że potem, gdy zbudujemy już mechanizm różnicowy, zobaczycie, jak łatwe się to robi. No ale najpierw zbudujmy sobie z tych wszystkich części, które tu mamy, jakiś taki podstawowy napęd, który mógłby Wam wpaść do głowy. I gotowe, moi drodzy. Mamy taki mały, prosty mechanizm. Dwa koła, znowu spięte na sztywno, tak jak przed chwilą, ale wprowadziłem tutaj możliwość przeniesienia ruchu. Nie będę podłączał silnika, moim silnikiem będzie ręka. Ja za pomocą mojej ręki wprowadzam tutaj ten element w ruch i za pomocą jednego koła zębatego przenoszę go na drugie, no i dalej do kół. I koła się, jak widzicie, kręcą. No i mogłoby się wydawać, że super, przecież mamy napęd. Możemy sobie napędzać nasz pojazd, żeby się poruszał. No dobra. To by miało sens bytu, jeśli nasz pojazd miałby się poruszać tylko i wyłącznie do przodu, przed siebie. Jeśli miałby skręcać, to niestety nie byłoby to możliwe. Chociaż gdybyśmy sobie pobawili się tym, to ja niby jestem w stanie skręcać, no bo zobaczcie, ja skręcam moimi kołami. Ale to nie jest prawdziwy zakręt, bo czuję, że muszę znowu wkładać siłę w to, żeby po prostu koło tarło po biurku. Ono się nie porusza swobodnie, ja po prostu na siłę je przepycham na bok, żeby skręciło. Zresztą zobaczcie sami, o co chodzi. Gdy napędzam nasz mechanizm, to okręcą się oba koła. Ale co by było, gdybym złapał jedno koło, po prostu zatrzymał je? No to nie jestem w stanie napędzić tego mechanizmu. Nie jestem w stanie wprawić drugiego koła w ruch. No i właśnie tutaj potrzebny nam jest mechanizm różnicowy, który teraz na lekkim przyspieszeniu sobie zbudujemy. No i proszę bardzo, nasz mechanizm różnicowy jest już zamontowany i wydaje się, że nie różni się on specjalnie od tego, co pokazałem Wam przed chwilą, bo znowu mamy dwa koła, mamy tutaj tą jedną oś z kołem zębatym, które przekazuje ruch do kół i znowu kręcę sobie tutaj, udaję nasz silnik i koła się kręcą. Ale dzieje się to za pośrednictwem tego mechanizmu różnicowego i w momencie, w którym ja nie dotykam w żaden sposób tych kół, no to rzeczywiście nie ma różnicy, ponieważ nasze koło zębate kręci tym dużym kołem mechanizmu różnicowego I razem z nim kręcą się koła w tym samym jednostajnym tempie. Cała magia zaczyna dziać się tutaj wtedy, gdy zablokuję jedno z kół, bo mimo wszystko, w przeciwieństwie do poprzedniego mechanizmu, drugie koło nadal może się kręcić. A to wszystko przez specyficzną budowę naszego dyferencjału. Mamy to szczęście, że samochody w LEGO są dość popularne i taki element po prostu istnieje. Taki element jest zrobiony przez LEGO i spotkacie go w wielu różnych samochodach LEGO Technic. Jak taki element działa? Zobaczcie. Mamy tą dużą obudowę, na której jest to duże koło zębate, tak? Czyli główne koło zębate, którym jakby przekazujemy ten ruch. No i dalej cały ruch na koła wychodzi z tych małych kół zębatych w środku. Są trzy i gdy przytrzymam palcami tą zewnętrzną część, to zobaczcie, że te koła normalnie oddziałowują na siebie, tak? Każde z nich się zazębia, więc ten ruch jest przekazywany. Ale gdy kręcę normalnie, kręci nam się cały mechanizm różnicowy, a te koła zębate w środku stoją w miejscu. One się nie poruszają, no a nasze koła po prostu poruszają się razem z nimi, bo jak widzicie, obracają się razem z całym mechanizmem różnicowym. Ale gdy zatrzymam jedno koło, na przykład to po lewej, to wtedy nasze koła zębate w środku zaczynają się kręcić, ponieważ nadal nasz mechanizm różnicowy musi się poruszać, a przez to, że koło zębate po lewej stronie jest unieruchomione razem z moim kołem, to dwa pozostałe muszą się kręcić, żeby ten ruch mógł się odbyć. I w ten sposób ruch przenoszony jest na drugie koło, czyli w tym wypadku na prawe koło. I tak właśnie technicznie działa mechanizm różnicowy. Ale po co nam to jest potrzebne? Przecież mogłoby wystarczyć właśnie to zwykłe kręcenie się kół w tym samym kierunku. No i mało kiedy zdarzają nam się sytuacje w samochodzie, że jedno koło się nie kręci, a drugie się kręci. Oczywiście taka sytuacja byłaby możliwa dzięki mechanizmowi różnicowemu, ale takie sytuacje się na co dzień nie zdarzają. No ale to nie chodzi o to, żeby to koło stało w miejscu. Chodzi o to, żeby ono się kręciło, ale dużo wolniej niż to drugie koło. Chodzi o to, żeby właśnie dwa koła w różny sposób mogły się kręcić. Jedno szybciej, drugie wolniej. A po co nam to jest potrzebne? Zobaczcie na prostym przykładzie. Wyobraźcie sobie, że to jest już pełny, działający samochód z klocków Lego, albo po prostu zwykły samochód. I chciałbym tym samochodem pokonać zakręt. Gdy wykonuję ten zakręt, to nasze koła przebywają różną drogę, ponieważ koło po lewej stronie przebyło krótki odcinek, żeby skręcić. Za to koło po prawej pokonało dużo dłuższy odcinek, w związku z czym musiało obrócić się więcej razy. A przypominam, że z tej strony mamy silnik, który kręci się z jedną prędkością, czyli ten ruch wprowadzany do naszego mechanizmu jest jeden, a musi skutkować dwoma różnymi prędkościami. I właśnie dzięki temu, że mamy mechanizm różnicowy, to możemy prowadzić nasze auto, możemy skręcać, nasze koła mogą pokonać różne odległości, a dzięki mechanizmowi różnicowemu po prostu będą kręciły się w różnym tempie. I właśnie dlatego jest to najważniejszy mechanizm, który jest nam potrzebny do skręcania. Zresztą zobaczcie sobie, pamiętacie ten eksperyment, w którym mówiłem, żeby sobie zakręcić kołami? Tam wtedy musiałem nimi trzeć po stole. Tutaj ja mogę swobodnie sobie kręcić, bez wkładania żadnej siły, wręcz w miejscu kręcę całym naszym urządzeniem, a koła po prostu się obracają, bo mechanizm różnicowy sprawia, że nawet mogą obracać się w dwóch różnych kierunkach jednocześnie. Właśnie dlatego ten mechanizm różnicowy jest taki ważny, bo te dwa koła poruszają się no wręcz niezależnie od siebie i możemy napędzać je naszym silnikiem, ale jednocześnie możemy bardzo prosto wykonywać zakręty. W samochodzie jeszcze oczywiście koła się przemieszczają, ale to będzie temat na jeden z następnych odcinków. Ale nawet na takich kołach, które są ustawione w tym samym kierunku, możemy normalnie skręcić dzięki użyciu dyferencjału. Ale żeby nie pokazywać Wam tego tylko w palcach, to jeszcze podepniemy to sobie do naszego modelu z poprzednich odcinków. No i mam tą moją zabawkę, którą mogę się bawić, którą mogę skręcać i na razie jest to właśnie, jest to tylko zabawka, ale sprawmy, żeby to był element większej konstrukcji. Wykorzystajmy sobie to, co stworzyłem w ostatnich odcinkach. Podłączmy sobie teraz to wszystko do naszego układu, czyli na sam koniec mamy sprzęgło, mamy skrzynię biegów i dalej ruch wyprowadzany jest tutaj do naszych kół. Jeszcze to sobie zabezpieczymy, żeby nam na pewno nigdzie nie odjechały. No i teraz mamy tak naprawdę całą drogę od silnika do naszych kół, tak jak to działa w prawdziwym samochodzie. Mamy silnik połączony ze sprzęgłem. Włączam silnik. Sprzęgło przekazuje ten ruch do skrzyni biegów. W skrzyni biegów odbywa się redukcja za pomocą kół zębatych i zmniejszają się obroty do takiego stopnia, w którym przekazywane są do naszego dyferencjału, a dalej z dyferencjału do naszych kół. I w tym wypadku nasze koła się kręcą. Ale tak jak mówiłem, z racji tego, że jest to mechanizm różnicowy, mogę teraz swobodnie złapać jedno koło, zatrzymać je, a dalej drugie będzie się kręciło. Oczywiście, gdybym chciał zrobić to z jednym i z drugim, to wtedy zaczną robić się problemy, a nie chcę zniszczyć tego modelu, więc nie będę aż tak kombinował. Wróćmy do normalnego funkcjonowania. Jak widzicie, mamy wszystko zmontowane i wszystko działa przepięknie. Jesteśmy już w trzecim odcinku i mamy. Wciskamy sprzęgło, zmieniamy bieg i odpalamy dalej. Nasz samochód będzie chciał skręcić, koło zacznie się poruszać wolniej, to nic się nie dzieje, bo drugie nadal się kręci, są od siebie niezależne dzięki mechanizmowi różnicowemu. I tak, moi drodzy, na ten moment wygląda serce naszego pojazdu, bo nie mogę tego nazwać inaczej, jest to rzeczywiście serce naszego pojazdu. Mamy silnik, mamy sprzęgło, skrzynię biegów i koła połączone z dyferencjałem. Dajcie znać w komentarzu, czy wiedzieliście o takim urządzeniu jak mechanizm różnicowy. Czy słyszeliście kiedyś takie słowo jak dyferencjał i czy wiedzieliście, do czego służy?
A przede wszystkim, czy mieliście świadomość, że jest to urządzenie, które potrzebne jest do skręcania? Bo to, że koła kręcą się niezależnie od siebie, to mogło wiedzieć dużo osób, ale nie każdy zdaje sobie sprawę, że w życiu codziennym ten właśnie mechanizm wykorzystywany jest do tego, żeby samochód w ogóle mógł skręcać. Dziś odcinek nie był zbyt długi, ale ten temat, jak widzicie, jest stosunkowo prosty, szczególnie że Lego nas rozpieszcza i mamy gotowy element odpowiadający za taki właśnie dyferencjał. Dajcie znać w komentarzu, co w pierwszej kolejności chcielibyście zobaczyć w jednym z następnych odcinków, albo co jeszcze chcielibyście obejrzeć niezwiązanego z konstruowaniem samochodu. Może są jakieś zagadnienia ze szkoły lub inne konstrukcje, które chcielibyście zobaczyć w formie klocków Lego. Jeszcze raz zapraszam Was do odwiedzin naszego muzeum w Krakowie na ulicy Dąbrowskiego dwadzieścia. I oczywiście do zasubskrybowania tego kanału i zostawienia łapki w górę, jeśli ten film Wam się spodobał. A ja dziękuję Wam bardzo za dzisiejszy odcinek. Nasz samochód zaczyna nabierać już pewnych kształtów, no ale spokojnie, w ostatnim odcinku zepniemy to wszystko w całość i będzie... Mua, takie będzie auto. Może nie najładniejsze, ale będzie dobrze działało. Także nie przegapcie tego, subskrybujcie i widzimy się w następnych filmach. Do zobaczenia, trzymajcie się i cześć!